Jak Ci minął dzień? U mnie początek roku to jest zdecydowanie czas podsumowań. Tak, można robić podsumowania w grudniu. Ja lubię do końca roku działać i ten początek roku przeznaczyć właśnie na to, żeby zastanowić się nad tym, jak się rok zakończył, co takiego zrealizowałam, w jaki sposób zrealizowałam, jakie wnioski płyną dla mnie z sukcesów, jakie wnioski płyną z porażek, czy też lekcji. No i robię to według konkretnego schematu oczywiście. Schemat pochodzi ze wspaniałego narzędzia, jakim jest kalendarz biznesowy. To jest kalendarz biznesowy, którego jestem autorką, dlatego jest wspaniały. Żartuję, nie tylko dlatego. <laughs> Ma mnóstwo fantastycznych przestrzeni do zrobienia ćwiczeń. Od razu odpowiadam na pytanie, aktualnie nigdzie go nie kupicie. Ale można się zapisywać na edycję dwa tysiące dwudziesty piąty, why not? Może będzie. Może będzie. Mm, tak, tak. I te podsumowanie roku to jest taki okres, żeby podsumować sobie cele z trzech obszarów, czyli życie osobiste, relacje i kariera. Swoją drogą jestem ciekawa, czy słyszysz w tle kapanie. No ale to tak poza konkursem dygresja. Mm, tak, i czyli życie osobiste, ewentualnie można to rozszerzyć na dwanaście obszarów, bo są takie trzy główne, a jeśli chcesz sobie rozszerzyć to na dwanaście obszarów, no to masz zdrowie, kondycję fizyczną, emocje, duchowość, rozwój, czas wolny, partner, rodzina, przyjaciele, otoczenie, kariera i finanse. Więc ja robię i takie podsumowanie, i takie podsumowanie. Potem oczywiście w każdą z tych sfer wchodzę dokładnie i analizuję. Analizuję moje założenia, to co postanowiłam zrobić na dany rok, z tym, co aktualnie zastałam. I robię to w takiej formie, że najpierw odpowiadam sobie na pytania dotyczące mojej aktualnej rzeczywistości, a mm, później sobie wracam do tych notatek, które miałam z początku roku i porównuję, co tam się wydarzyło. Zresztą, jeśli chcesz dowiedzieć się, jakich dziesięć konkretnych, dziesięć, dziesięć, dziesięć konkretnych pytań zadać sobie w ramach podsumowania roku, to w grupie Skuteczniejsi na Facebooku jest umieszczone przeze mnie nagranie, jest live na ten temat, także tam masz konkrety, o co siebie samego, o co siebie samą zapytać, żeby zrobić dobre podsumowanie. I jest też live, to jest bodajże live z dwunastego grudnia, jest live z dziewiętnastego grudnia o tym, jak wyznaczyć cele na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I jeszcze live z wczoraj, Tak, wczoraj był wtorek, czyli z drugiego stycznia, o tym, jak zaplanować dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Więc masz takie trzy live'y, takie po prostu combo, a jeszcze wcześniejszy live z piątego grudnia też jest a propos zmian w życiu, a propos tego, jak te zmiany sobie planować, jak je układać, na co zwrócić uwagę, czym jest zrównoważony rozwój osobisty, więc możesz sobie odsłuchać te trzy cztery live'y, to będzie około półtorej godziny niecałe i masz w zasadzie za free petardę tematyczną w kontekście tego, jak przygotować się na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, co zrobić. Ja jestem generalnie podekscytowana zawsze tymi podsumowaniami i bardzo mnie cieszy, jak otwieram i czytam i się okazuje, że odhaczam, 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 odhaczam i generalnie się to wszystko pięknie układa. Bez, no nie powiem, że tak całkiem bez żadnego wysiłku oczywiście, bo w niektóre sfery tak, trzeba było włożyć trochę wysiłku. Natomiast bardzo często jest tak, że te cele, te plany, które mam, realizuję w zupełnie inny sposób. Czyli <laughs> niekoniecznie w takim, w jaki pierwotnie zakładałam. I to taka moja domena, bo ja nie lubię szablonowo, bo jak już stworzę plan, to stwierdzam, że on jest taki zajebisty, że na pewno on będzie zrealizowany, więc generalnie będzie nudno go realizować, to ja sobie zrobię inaczej. To jest taki wątek, który nie do końca polecam stosować, bo tutaj <laughs> trzeba mieć stalowe nerwy, odporność psychiczną i gotowość do działania z niespodziewanym. Natomiast tak, tak, czasami przyznaję się trochę te sztywne szablony, o których uczę i o których mówię, sama naruszam. Elastycznie traktuję, podchodzę do nich z pewną dozą eksperymentowania, ale to wszystko po to, żebyś ty, mój drogi słuchaczu, moja droga słuchaczko, być może przyszły, przyszła absolwentko jakichś moich szkoleń, programów rozwojowych, które prowadzę, więc żebyś ty nie musiał, nie musiała tego testować na sobie. Ja po prostu biorę na siebie ciężar odpowiedzialności i weryfikowania, czy te metody działają, jak one działają i czy e, trzeba tak krok po kroku, wszystko na pewno, czy może jednak można jakieś tam, wiecie, skoki kwantowe i te sprawy wprowadzać. No i generalnie najlepiej działa łączenie jednego z drugim, czyli z jednej strony konkret, zaplanowanie, wiem co robię, sprowadzenie tego do małych, drobnych elementów, kroków, a z drugiej strony otwartość na to, co przynosi życie, otwartość na właśnie te skoki kwantowe i inne magiczne działanie mm, energii w naszym życiu. Tak to na razie zostawię. Więcej pewnie będzie w kolejnych vlogach, TikTokach, rolkach, nagraniach na Facebooku i nie tylko. Także zapraszam Cię serdecznie, obserwuj, zostań na dłużej. I jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli masz jakieś wyzwania w swoim życiu, to śmiało napisz w komentarzu tu albo tu, w zależności od tego, gdzie oglądasz i gdzie Ci się tam wyświetla możliwość. Napisz w komentarzu, jakie są Twoje wyzwania, jakie są Twoje pytania, jakie masz plany, cele na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i jakie wyzwania przed Tobą stoją. Być może na którejś z nich będę mogła Ci odpowiedzieć, jakoś Cię wesprzeć, przygotować materiały pod tym kątem, więc będzie to obopólna korzyść. Pozdrawiam Cię serdecznie, życzę Ci pięknego dnia, wspaniałego tygodnia, miesiąca, roku. Daj czadu!